Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, porozmawiajmy dzisiaj o tym szumnie i dumnie zapowiadanym podatku od samochodów spalinowych, bo to wiecie, to, że trzeba się przesiąść na elektryki, to jedno, ale gdy będziemy mieli jeszcze spalinówkę w garażu, to trzeba będzie za nią dodatkowo płacić, bądź jeżeli wpadniemy na pomysł, żeby od kogoś odkupić spalinówkę, to też nam podatków do tego wszystkiego dołożą. I żeby była jasność, to nie jest żaden nowy pomysł. Poszukajcie u mnie na kanale, już w dwa tysiące szesnastym bądź siedemnastym nagrywałem o tym materiały, bo już kilkukrotnie próbowano ten podatek wcześniej przemycić. Tylko za każdym razem robiło się dosyć dużo fermentów w mediach, to też w sumie dzięki Wam, i okazywało się, że a dobra, zamiećmy to pod dywan, bo niedługo wybory. I najczęściej tak to wyglądało, tylko wtedy było zupełnie inne podejście do tego tematu. W pierwszej kolejności zapewne najbardziej by zadowolone były wszelkie organizacje związane ze sprzedażą samochodów nowych. Wtedy jeszcze się nie myślało o elektrykach, bo dzięki temu, gdyby opodatkować samochody używane, szczególnie te z niższą normą emisji spalin, owszem, wiadomo, w tle mamy ekologię, ale z drugiej strony zapewne by to bardziej zmobilizowało do zakupu samochodów nowych. No i było tak zamiatane, bo z jednej strony był pomysł, żeby wprowadzić wysoką akcyzę, szczególnie dla aut mocniejszych powyżej dwóch litrów. Tam w tej tabelce magicznej nawet mówiło się o trzydziestu tysiącach akcyzy przy aucie nawet wartym, nie wiem, piętnaście tysięcy złotych. A drugi pomysł, który się pojawił niewiele później, gdy ten ferment z akcyzą został zamieciony pod dywan i schowany gdzieś tam głęboko do szafy, wpadł ktoś na pomysł, że a może by wprowadzić taki podatek pięćset złotych od, dla posiadaczy samochodów z normą Euro cztery i w dół. No i też szum w mediach, dobra, schowajmy, wybory niedługo. Tylko temat teraz wraca ze zdwojoną siłą, bo przede wszystkim tym wszystkim jest zainteresowana Unia Europejska, a jak dobrze wiemy, są takie przepisy, które mamy obowiązek implementować do prawa krajowego, są takie, których nie mamy, ale ten niestety jest na liście tych obowiązkowych. Przypominam Wam, że klikając w link poniżej, właśnie w opis tego filmu możecie przekalkulować sobie taniej ubezpieczenie komunikacyjne, czy to O C, czy chociażby A C i sprawdzić, ile, za ile możecie kupić ubezpieczenie do swojego samochodu, bo w tej chwili każda złotówka jest ważna i cenna. A właśnie z linku poniżej pod moim filmem możecie skorzystać z bonusa w wysokości stu pięćdziesięciu złotych zwrotu po zakupie ubezpieczenia. W tym linku też również macie dokładnie zaznaczone, co ile czasu można z tej promocji korzystać, w jaki sposób też można zarabiać na linkach polecających. Jakby nie patrzeć, każda złotówka teraz w portfelu niezwykle cenna, więc zachęcam Was do wejścia w link poniżej. Tylko wtedy był trochę jeszcze inny zamysł, bo wtedy przede wszystkim mówiło się o tym, że używki są B, a jeżeli chcesz kupić nówkę, to super, bez względu czy to będzie jeden dwa, dwa zero czy pięciolitrowe V osiem. Teraz to się zmieniło, bo i również jeden zero i jeden dwa są na czarnej liście, bo przede wszystkim priorytetem są samochody elektryczne.
Co za tym idzie, jest to połączone z Krajowym Planem Odbudowy. Tak, tym planem, o którym się ostatnio tyle w mediach mówi, za którego kary też płacimy, bo w tym planie też są zawarte kwestie związane z zakupem auta spalinowego, jak i jego późniejszą eksploatacją i dodatkowymi kosztami, które mają sprawić, że zachęcą do tego, by się przesiąść do auta elektrycznego. Od razu uspokoję, to nie jest rzecz, która wejdzie dziś, jutro czy w przyszłym roku, bo pragnę nadmienić, że gotowy plan odnośnie zakupu auta używanego i dodatkowych opłat związanych właśnie z zakupem używanej spalinówki ma pojawić się w czwartym kwartale dwudziestego czwartego roku. Natomiast w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma się pojawić tabelka związana z kosztami, które będą mówiły o eksploatacji i tych dodatkowych opłatach auta spalinowego. W międzyczasie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku możemy mieć świadomość, że w Polsce powinniśmy mieć około piętnastu do dwudziestu stref czystego transportu, do którego będą miały wjazd tylko i wyłącznie samochody elektryczne. I jak to niektórzy mówią, że w zapisach ma się pojawić też adnotacja, że również spalinówki, jeżeli za to zapłacą. Umówmy się szczerze, jest to swojego rodzaju absurd, bo już tłumaczę, o co chodzi. Przede wszystkim ta opłata, w nawiasie kara, ma być uzależniona od emisji naszego auta. Co za tym idzie, wiadomo, że starsze auta będą miały zdecydowanie wyższe te opłaty, czyli wszystkie auta z normą Euro dwa, Euro trzy, Euro cztery, czyli auta wyprodukowane przed dwa tysiące jedenastym rokiem, z grubsza biorąc, będą te opłaty miały największe. I teraz miejmy taki pogląd na to. Mamy auto z normą Euro trzy, które kosztuje siedem tysięcy złotych, dołożą nam na przykład do miaru pięć tysięcy złotych rocznie i co? To ma nas przekonać do tego, że mamy się przesiąść na elektryka, gdzie mieszkamy w bloku na jedenastym piętrze i ta infrastruktura jeszcze nie jest na tyle rozwinięta, żeby móc podróżować na dłuższych dystansach, bo nawet jeżeli byśmy chcieli już, dobra, powiemy, dobra, kupimy elektryka, luz, no przesiadając się z auta na przykład za siedem czy osiem tysięcy będziemy szukali używanego elektryka, nie wiem, za piętnaście dwadzieścia, ale to będzie elektryk starej generacji, co za tym idzie, nie da nam większego zasięgu, a się okaże, że na przykład do pracy musimy podróżować sto pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, więc tu nikt nie przewidział tego, wszystkich potraktował jedną miarą, ale nikt nie przewidział tego, że niektóre kraje są trochę mniej rozwinięte, jak chociażby Niemcy czy Francja. Miejmy też tego świadomość, że na przykładzie aut elektrycznych dostawczych, e, jakie są zasięgi realne? dwieście, dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Na dziś jest to fajne dla kuriera, bo zapewne kurierka bez problemu sobie poradzi z takimi zasięgami, będzie to dla nich wystarczające. Ale jeżeli mamy, już nie mówię o transporcie międzynarodowym, ale jeżeli mamy tylko i wyłącznie transport krajowy, No może się okazać, że to nie do końca będzie współmierne, jeżeli trzeba dziennie na przykład zrobić osiemset czy dziewięćset kilometrów, bo to nie są jakieś wybitnie wielkie przebiegi, więc infrastruktura się musi mocno do tego dostosować, tylko też zacznijmy wszystkich nie traktować jedną miarą, ale też względem stopnia rozwoju, bo na chwilę obecną te zapisy będą uderzały tylko i wyłącznie w najbiedniejszych i będzie pojawiał się wokół tego bunt. Na dziś nie znamy tych stawek. Wiemy tylko jedynie, że właśnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, czwartym kwartale ma być podana kwota, czyli za półtora roku, e, jaka będzie związana z opłatą akcyzową od zakupu auta spalinowego, a dwa lata później, półtora roku później w sumie poznamy kwoty związane z eksploatacją auta. I to będzie najbardziej problematyczne, bo tak jak na przykładzie poprawki Ferrari sto dwadzieścia jeden, ja mogę powiedzieć na przykładzie swojej Corvette, umówmy się szczerze, auto siedemdziesiątego szóstego roku. Jakie ono normy spełnia? Żadne. Ja też chcę powiedzieć wprost, ja tym autem jeżdżę okazjonalnie i tak jak w tej poprawce sto dwadzieścia jeden, ja chcę być wyłączony spod tej normy. No co, no co, ja, ja nie mogę? No okej, no moje auto może nie jest warte półtora miliona jak któreś nowe Ferrari czy Maserati, ale chcę tą samą ideologią iść w przypadku mojego używanego auta. Podzielcie się w komentarzach, co Wy o tym myślicie i czy to Was zachęci do przesiadki? Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!